Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrecenzujemy sobie Smoczą Jamę z roku 2018. Zapraszam. Zestaw składa się z 1660 elementów za 650 zł katalogowo. Aktualna jego cena wynosi 1178 zł. Składa się on z 28 cm wysokości, 51 szerokości i 20 głębokości. Najpierw zrecenzujemy sobie może te dwie części boczne. Ale i mamy tutaj wyrzutnię połączoną z kuźnią, której działanie już żem demonstrował. I tam poza kadrem mi wpadły pociski. Patrzcie. Mamy tutaj takie obserwatorium, gdzie jak łowca zauważy smoka, to może dać znać osobie u góry, która strzela z maszyny i cyk. Smok trafiony. To obserwatorium jest otoczone kratami dla większego pewnie bezpieczeństwa. Ale strasznie dużo jest tutaj kości. No ale wiadomo, to jest zestaw przedstawiający klimatykę postapokaliptyczną. Na dole mamy tutaj taką niewielką kuźnię, gdzie pewnie jest wykuwane całe oręże dla łowców smoków. I wszystko. Tutaj natomiast mamy fajną mozaikę lub grafikę przedstawiającą rycinę smoków. Moim zdaniem na plus. Bardzo ładne. A druga część to z kolei więźniarka. Albo więzienie, jak kto woli. Którego też możemy rozszerzyć bramy i w ten sposób minifigurka może sobie wyjść. No ale my nie chcemy tak łatwo ich wypuszczać. Więc cyk i cyk i już się nie wydostanie. Oczywiście jest na to prosty sposób. Używając tego pokrętła otwieramy zapadnię, która sprawia, że nasza minifigurka spada tutaj. I teraz może sobie wyjść, ponieważ wraz z przekręceniem opuszcza się klapa i otwarte jest wyjście. To jest razem połączone wszystko jednym mechanizmem. A teraz przejdźmy do głównej części.
Główna część to, jak patrzymy od frontu, przypominam czaszkę smoka wraz z pazurami, które ją otaczają, będącą taką lożą do patrzenia, co się dzieje na dole. Moim zdaniem to ułożenie pazurów wraz ze szczęką przypomina mi takiego smoka siedzącego na dachu i czekającego na coś. Możemy to podnieść niewiele. Dach jest ruchomy w wielu miejscach. O, ale lepiej nie ruszajmy, bo postanowią nas jeszcze upolować. Mamy tutaj fajne logo przedstawiające takiego smoka zrobionego z łańcuchów. Na lewo od siedzenia przywódcy mamy zbrojownię, a na prawo silnik, który napędza całą maszynerię. A jaką maszynerię, to już Wam mówię. Widzicie tutaj tę bramę? Kiedy kręcę tymi pokrętłami, brama zaczyna się rozchodzić lub poszerzać, jak kto woli, ukazując nam naszego smoka. Fajnie, że dodali smoka w zestawie o nazwie Smocza Jama. Nawet nie musimy korzystać z obu, ale wtedy ciężej chodzi, jak nie korzystamy z obu. A to skrzypienie to jest, moi drodzy, normalne, jak mechanizm się zastanie. Odłóżmy to i weźmy na warsztat naszego smoczego przyjaciela. Ten smok to moim zdaniem jeden z najlepszych smoków, jaki był w ogóle w Ninjago. W pełni ruchomy. O. Idealnie przedstawiający swój żywioł. Bo to jest smok ziemi, no to patrzcie. Wszędzie jakieś skały. Ciężka budowa, żeby mógł się przebijać. Ale jego ogon jest wykonany tak jak młot u pewnego dinozaura. Jego ogon przypomina ogon bodajże stegozaura, ale nie jestem specem od dinozaurów, więc możecie mnie poprawić w komentarzu. A nasz smok też ma wymiary, a mianowicie 9 cm wysokości, 25 długości i 28 szerokości. Patrzcie, teraz wygląda jak taki kot. Odłóżmy go, żeby nas nie zaatakował. I przejdźmy do minifigurek.
Których w tym zestawie mamy aż 9. 4 ninja i 4 złoczyńców. A propos ninja, to gdzie się podział Jay? Pewnie jest gdzieś, pewnie się ukrył gdzieś poza planem. Będę go później szukał. Wśród ninja jest oczywiście nasz smoczy mistrz, czyli unikalna figurka tego zestawu. Fragmenty jego pancerza można było zdobyć we wszystkich zestawach, ale w pełni uzbrojony to jest tylko w tym zestawie. A jeżeli ktoś chciał zdobyć całość jego uzbrojenia, to mógł się zaopatrzyć w zestaw o nazwie Dieselnauta. Ale i drugim unikalną minifigurką, taki mechanik, ale patrzcie, co on ma na torsie. Przypomnę, to automaty z rosyjską ruletką. Nie promując tutaj oczywiście hazardu. Fajna jest również ta maska spawacza. No i co? Zestaw bardzo fajny. Jedyne, co mam do niego, to to, że w wielu miejscach widać takie niedokończenia. Choćby tutaj. Mogli to jakoś zasłonić. No i mamy tę całą smoczą jamę, a mogli również zrobić jakieś pole do bitwy, o którym pomyślano w zestawie o nazwie Dobro Cieni. No i cóż, co więcej mogę powiedzieć? Zestaw jest dobry, jeżeli nawet nie po to, żeby posiadać, a żeby był dawcą elementów na makiety postapokaliptyczne. No i co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa!